Panie pośle, to spytam wprost, w co gra Donald Tusk i w co gra Szymon Hołownia? I mam tutaj na myśli te mm, głosowanie w sprawie wotum nieufności, bo nawet data się nie zgadza.
To jest dobre pytanie. W co gra Donald Tusk?
To wie pan, no muszę takie zadawać, no.
Donald Tusk gra w konsolidację, zjednoczenie całej grupy rządu trzynastego grudnia. Ja uważam, że on chce zrobić coś całkiem na odwrót. Tak jak my myślimy, że ten rząd się rozpadnie, to on chce rządzić bez prezydenta. Uważam, że jemu się marzy taka arytmetyka sejmowa, by móc obalić weto prezydenckie. Może przecież naobiecywać wielu stołków, wielu przywilejów dla chętnych. Przecież mamy Adriana Zandberga, który jest poza rządem. Być może tutaj będzie jakieś kupczenie w parlamencie związane z tym, by przede wszystkim ominąć prezydenta.
Okej, ale tutaj się troszkę z panem e, nie zgodzę, bo nie kto inny, tylko wspomniany Adrian Zandberg dość w ostrych słowach skomentował chociażby zachowanie pani e, Biejat.
Mhm.
Te, ten komentarz poszedł, o ile dobrze pamiętam, podczas debaty prezydenckiej chyba w Telewizji Polskiej w likwidacji, gdzie stwierdził wprost, sprzedałaś się za stołki, nie robisz nic dla ludzi. Więc szczerze powiedziawszy, ja w to wątpię, czy by Adrian Zandberg dał się przekupić.
Adrian Zandberg ma dwie drogi. Albo budować twarz tej jedynej lewicy, która poważnej lewicy, poważanej lewicy w polskim parlamencie, na polskiej scenie politycznej, albo negocjuje. Jedno drugiego nie wyklucza. Jeżeli poprzez swoją kampanię prezydencką wybił się na pozycję polityka czołowego w Polsce, to być może weźmie tekę ministra odpowiedzialnego za mieszkalnictwo i sprawy związane z załatwieniem spraw, które są de facto ważne w jego byłej, w jego kampanii wyborczej i w jego programie. Ja tego nie wykluczam. Szymon Hołownia na pewno gra w utrzymanie swojej pozycji politycznej, czyli marszałka Sejmu. No miał być marszałkiem rotacyjnym. Włodzimierz Cza- jest promocyjnym cztery dziewięćdziesiąt dziewięć.
A jest marszałkiem promocyjnym, że tak złośliwie powiem. Ale panie pośle, ale przypomnijmy jeszcze raz ten wykres, co pan na to. Przypomnijmy jeszcze raz, jak wyglądało poparcie dla kandydatów w trakcie głosowania pierwszego czerwca. I przypominam, to są już realne wyniki, czyli odmowy przeważone tak, jak ostatecznie się okazało. I okazuje się, że przez cały dzień w exit polu stacji badawczej O G B na prowadzeniu był doktor Karol Nawrocki. I ja jeszcze raz to powtórzę, już nic tego nie zmieni, to doktor, to doktor Karol Nawrocki został prezydentem i pokonał tym samym Rafała Trzaskowskiego, czyli prezydenta Warszawy.
Ale zaraz, ale zaraz, panie redaktorze, no to mamy tutaj piękny wykres, który mnie jako obywatelowi, politykowi mówi wprost, że exit poll powinien pokazać wynik prowadzenia Karola Nawrockiego o godzinie dwudziestej pierwszej. A czemu tego nie zrobił?
To jest dobre pytanie.
Ktoś skłamał? Kto skłamał?
No, może, może tak być, wie pan. No. Powiem panu tak, panie pośle, anten, Miny na antenach niektórych telewizji były bardzo radosne. Później, co prawda, o godzinie dwudziestej trzeciej się drastycznie zmieniło, no ale czasami tak bywa. No polityka jest zmienna.
Ja bym chciał przede wszystkim podziękować wyborcom wszystkim, od prawa do lewa. Dlaczego? Karol Nawrocki będzie prezydentem wszystkich Polaków. Mówi się o tym, że to jest Polska, która jest podzielona. Jak można mówić o demokracji, w której do wyborów idzie siedemdziesiąt procent społeczeństwa, głosuje, jest to wielkie święto demokracji, odpowiedzialnych ludzi, wygrywa jeden z tych kandydatów. Ale to jest piękna rzecz. Jak ci ludzie mogą przy tych stołach telewizyjnych mówić o, o wielkim dramacie dla Polski? Panie redaktorze, coś pięknego. Karol...
Znaczy wie pan, no dla nich to jest dramat.
Ale dlaczego?
No,
Karol Nawrocki wchodzi do Sejmu, będzie miał inicjatywę ustawodawczą, przyjdzie do parlamentu, położy swoje dokumenty, powie, to realizujemy, to dla PiSu, dla wyborców. Ja mówię o kwestii takiej oglądowej, to dla Konfederatów, to dla wyborców Grzegorza Brauna, to dla wyborców innych opcji politycznych. A Donaldzie Tusku, chcesz budżet? Chcesz, żebym podpisał budżet? To również pochyl się nad moimi projektami ustaw, a budżet przecież jest też dla całej Polski, więc de facto ta sytuacja polityczna powoduje, że Polską da się rządzić mądrze, tylko że pytanie, czego chce Donald Tusk, bo te widzę wilcze oczy w, podczas konferencji prasowej pokazuje, że on chce omijać prezydenta, a nie chce go poszanować i z nim w ten sposób współpracować.
no właśnie i do tego chciałbym, do tego chciałbym nawiązać, bo Donald Tusk wprost y, y, przyznał, jeżeli prezydent nie będzie z nami współpracował, mamy plan B, będziemy łamali prawo. Wprost tego nie, nie powiedział, ale przyznał, że no już mamy to przećwiczone z Andrzejem Dudą, wiemy jak mamy się zachować. No przepraszam bardzo, premier czterdziestomilionowego państwa mówi do milionów ludzi, będę łamał prawo i co mi zrobicie?
Mamy to przećwiczone. Mamy to przećwiczone, czyli y, co mają przećwiczone? Na pewno y, dużo większa y, swoboda interpretacji prawa, czyli dużo interpretacji, czyli uchwały zamiast ustaw, czyli rozporządzenia. Więc oni będą próbowali...
Panie pośle, ale mam, mam to, panie pośle, chwileczkę, mam dla pana, ale też dla widzów wiadomość z ostatniej chwili. Dzisiaj nasz reporter Rafał Jarząbek biegał po Warszawie, szukał prezydenta Warszawy Rafała Trzaskowskiego i udało się. Rafał Trzaskowski wrócił do ratusza. Ech, właśnie widzimy portal w polityce kropka p l, który o tym napisał. To musi być przykre. Trzaskowski po kolejnej wyborczej porażce wraca do swojej normalnej pracy. Wiceszef Platformy Obywatelskiej pojawił się w ratuszu.
Ale to jest brutalne, panie, panie redaktorze, szanowni państwo, bo Tusk, po, Tusk jest dzisiaj w telewizji, wszędzie, Tusk jest gwiazdą, a Trzaskowskiego nie ma, już nie ma konkurencji.
Znaczy wie pan, no powie... Znaczy ja mam inny, ja mam, ja mam z tym inny problem. Panie pośle, ja mam z tym inny problem, no bo jak wynika z portalu w Polityce, tekst został opublikowany czterdzieści trzy minuty temu. Czyli wychodziłoby na to, że prezydent Warszawy pojawił się w pracy około godziny piętnastej, no nawet dam mu piętnastej, nawet czternastej trzydzieści. Ale ja dobrze pamiętam, to chyba ratusz w poniedziałek zaczyna pracę od ósmej dziesiątej, więc ktoś tu się chyba spóźnił mocno do pracy.
Panie redaktorze, może przyjmuje interesantów, dlatego że w wielu urzędach, w gminach, w powiatach poniedziałek jest takim wydłużonym dniem pracy i często samorządowcy przyjmują interesantów, więc być może Rafał Trzaskowski stwierdził, żeby odrobić te trzysta siedemdziesiąt tysięcy głosów, będzie teraz spotykał się z ludźmi i rozwiązywał ich sprawy. Ale to jest taka e, moja gdzieś opinia, wrzutka w tym momencie, ale co innego jest dla mnie smutne. Smutne w polityce. Zobaczcie, to jest facet, na którego głosowało dziesięć milionów obywateli. Ten facet dzisiaj jest schowany do kapelusza przez, e, niestety, przez Donalda Tuska. Donald Tusk jest dzisiaj gwiazdą. Pokonał tak naprawdę w tej batalii Rafała Trzaskowskiego o przywództwo w Platformie Obywatelskiej, więc de facto jeden problem ma z głowy. Teraz będzie się starał załatwić drugi problem, czyli u, złagodzić nastroje w koalicji rządowej, więc to nie jest dobre dla Polski. Przecież na tego człowieka głosowało dziesięć milionów ludzi. Nie powinno tak być. On powinien rzeczywiście w tej Platformie Obywatelskiej odgrywać jakąś rolę, a nie być teraz schowanym e, gdzieś daleko w głąb, bo po prostu przegrał po raz drugi.
Panie pośle, polityka jest bardzo brutalna.